Dzień dobry. Chciałbym zaprezentować Państwu dzisiaj fantastyczne urządzenie, innowacyjne, ukosowarkę Ridgid model B-500, która może pracować w zakresie od 4 cali bez górnej granicy. Dodatkowo, opcjonalnie urządzenie może ukosować też blachy. Zakres pracy, jeżeli chodzi o grubość ścianki, minimum 4,8 mm. Za chwileczkę powiem dlaczego. Przy ukosowaniu na ostro maksymalnie 12,7 mm, opcjonalnie 16 mm, jeżeli chodzi o ukosowanie rur na ostro. Film będzie podzielony na dwie części. Pierwsza część, takie podstawowe omówienie urządzenia, druga część, pokaz praktyczny. Ukosowarka posiada głowicę 3 do wyboru, głowica 30 stopni, 37,5 i 45 stopni. Płytki skrawające w ilości 6 sztuk są jedne dla każdej głowicy. Kąty zmieniamy, wymieniając głowicę, a nie płytki. Co istotne, każda płytka jest czterostronna, czyli ma 4 krawędzie tnące, czyli nawet gdyby nam w czasie ukosowania zużyła się jedna krawędź, w każdej chwili możemy płytki odwrócić praktycznie 4 razy i cały czas są zdatne do pracy. Urządzenie posiada wałek napędowy, radełkowany pod kątem. Chodzi o to, że po zamontowaniu rury, która przechodzi w tym miejscu i po dociśnięciu do rury tych rolek, z tyłu jest przejście na korbę i kręcąc tą korbą, kręcimy tak naprawdę tym wałkiem i powodujemy, że urządzenie zaczyna nam pracować, frezować rurę po obwodzie. Radełkowanie ma na celu, aby urządzenie cały czas starało się być dociśnięte do krawędzi rury, tak aby się nie zsunęło. Od góry urządzenie posiada nastawę głębokości zanurzenia głowicy w materiale. To znaczy, w zależności jak operator potrzebuje mieć zukosowane głęboko, może sobie tutaj nastawić. W momencie nastawienia, włączenia napędu, głowicę opuszczamy, aż nam się oprze na śrubie oporowej. W momencie pojawienia się oporu blokujemy wrzeciono i możemy rozpocząć pracę. W zależności oczywiście od grubości rury, nastawiamy w jednym przejściu, w dwóch lub jeśli jest potrzeba nawet w trzech przejściach, czyli pierwsze ukosowanie, drugie ukosowanie i na przykład trzecie ukosowanie. To oczywiście jest zależne od operatora, od grubości rury, od materiału, od średnicy i od tempa pracy.
Aby dobrać sobie tempo pracy, urządzenie posiada LEDowy wskaźnik obciążenia silnika. Po uruchomieniu urządzenia zapalą się wszystkie diody. Kiedy silnik wystartuje, one zgasną do żółtych. Tu jest, wkładamy dźwignię napędową i w momencie, kiedy zaczynamy frezować rurę, te diody będą nam się zapalały. Żółte, zielone, czerwone. I teraz w czasie pracy staramy się tak, aby operator obciążył maszynę tak, aby diody świeciły się na zielono. Jeśli świecą się żółte, to znaczy, że praca jest optymalna i możemy przyspieszyć tą pracę. Diody zielone jest najbardziej optymalne obciążenie, diody czerwone, to wiadomo, jest zbyt duże obciążenie silnika. Zalecamy wtedy zwolnić troszeczkę tempo posuwu, tak aby się przynajmniej paliły diody zielone. Praca na diodach czerwonych może skutkować przegrzaniem silnika, przeciążeniem i rozłączeniem urządzenia. Zabezpieczenie termiczne zadziała i rozłączy urządzenie. Dłuższa praca, tak obciążająca silnik, może też spowodować szybsze uszkodzenie czy zużycie urządzenia. Cały proces uruchamiania i montażu pokażę na drugim etapie w części praktycznej. To, co wspomniałem wcześniej, w momencie, kiedy urządzenie montujemy na rurę, chwytamy rolkami, zaciskamy na rurze do wyczucia wyraźnego oporu. Następnie zamontowanym kluczem w urządzeniu dociągamy około 270 stopni. To będzie też zależne od materiału, grubości rury i średnicy. Może to być mniej, a może to być troszeczkę więcej. Istotne jest to, aby ten opór nie był zbyt duży, ponieważ im bardziej dociągniemy, tym kręcąc korbą będzie nam stawiać większy opór. W momencie, kiedy urządzenie jest już założone, zaciągnięte, sprawdzamy, czy głowica znajduje się nad materiałem, czy jest odpowiednio wcześniej już podniesiona. Uruchamiamy silnik, opuszczamy głowicę na zadaną głębokość, blokujemy wrzeciono i rozpoczynamy pracę. I odwrotnie, w momencie, kiedy skończymy ukosowanie, zwalniamy blokadę, podnosimy głowicę do góry i zatrzymujemy silnik. Chodzi o to, żeby rozpoczynać pracę i kończyć pracę w momencie, kiedy głowica jest podniesiona nad materiałem, aby nie doszło do ruszenia czy zatrzymania głowicy w materiale, bo wiadomo, wtedy płytki mogą uderzyć w materiał, wyszczerbić się, uszkodzić niepotrzebnie. Podsumowując wszystko, to co wspomniałem na samym początku. Urządzenie może pracować w zakresie od 4 cali bez górnej granicy, jeśli idzie o ukosowanie rur. Natomiast ograniczenie jest co do grubości ścianki rury. Minimalnie 4,8 mm Wynika to stąd, że urządzenie po zamontowaniu na rurę, te rolki bardzo mocno muszą ścisnąć rurę, aby urządzenie się utrzymało. I teraz przy niższej grubości ścianki jak 4 mm może dochodzić do deformacji rury, co będzie skutkowało niewłaściwym wykonaniem ukosowania, jak i oczywiście deformacją i częściowym uszkodzeniem rury. To samo tyczy się mniej więcej, jeżeli chodzi o ukosowanie blachy. Minimalna grubość blachy też jest wymagana, ponieważ urządzenie w momencie, kiedy rolkami chwyci blachę, też może dochodzić do deformacji i zniekształcenia obrabianego materiału. Standardowe wyposażenie urządzenia to oczywiście sama maszyna, głowica, która jest zamontowana. Głowica oczywiście znajduje się z kompletem 6 płytek, płytki czterostronne. Głowice posiadają oznaczenie kątowe 30 stopni, 37,5, 45 stopni. Oczywiście w wyposażeniu jest także korba napędowa i zestaw podstawowych narzędzi. Mamy klucz do odkręcania i wymiany płytek skrawających, klucz do blokady wrzeciona i klucz imbusowy do odkręcenia głowicy. Dodatkowo do każdego kompletu płytek, jak i do maszyny, dołączana jest mała tubka ze smarem, który zabezpiecza, że po wymianie śrub zalecamy delikatne przysmarowanie śrub, tak aby w czasie pracy, wiadomo, występują wysokie temperatury, śruby nie zapiekły się i przy odkręcaniu normalnie się nie zrywały. Gdyby mieli Państwo jakiekolwiek pytania, chcieli zobaczyć urządzenie, przetestować, spróbować, co dla tego urządzenia jest bardzo istotne, zachęcam do kontaktu. Dane jak zwykle na końcu filmu. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i zapraszam oczywiście do drugiej części już typowo praktycznej. Dziękuję bardzo.